Byśmy może posiedzieli sobie?
Można.
Można. No to...
Słyszałam? A co ty kombinujesz tutaj?
A nic, no wszystko chyba porobione. Można posiedzieć, nie?
O!
Ciepło jest.
Dobrze, że siedzicie, bo słuchajcie, widzowie nasi są ciekawi, jak to jest u nas na praktykach i w ogóle, jak to się stało, że w ogóle jest coś takiego jak praktyki w rolnictwie. To chłopaki, może byście tam coś powiedzieli, jak to się stało, że w ogóle u mnie macie praktyki. Damian, a skąd ty się tu u nas znalazłeś?
To brat mnie przyciągnął.
A no tak, no był ty po bracie.
Tak, tak.
A Krzysiu z kolego przyszedł. No.
No.
Ile was tam tych rolników jest w wojewodzinie?
A Niko? Mało.
W tej szkole.
No, a w klasie.
Ile macie w klasie tych rolników?
Ja mam 7.
7 tylko.
7.
A u ciebie Krzysiek?
No to na
U Krzysia 4.
taki powiat grajewski, no to raptem tam 11 osób chce skończyć zawód rolnik. To bardzo mało.
No.
To jest bardzo mało. No ale chłopcy wydzielnie, bo co? Bo potem przejmujecie swoje gospodarstwa, co nie?
Tak, oczywiście. <laughs> Tak.
Z wielkim hukiem. <laughs>
No, z wielkim.
No. Chłopcy u mnie zaczęli praktyki. W pierwszym roku mieliście po 2 dni, co nie?
2 dni. Tak, tak.
A teraz 3 i co?
3.
Starczy czy mało?
Mało, <laughs> mało.
<laughs> Co, nie chce się do szkoły chodzić?
Nie chcę.
No. Nie, no tak jest. Ja w związku z tym, że mam skończoną praktyczną naukę zawodu, nauczyciela praktycznej nauki zawodu, to możemy na gospodarstwo przyjmować ludzi ze szkół zawodowych w ramach praktycznej nauki zawodu, czyli u nas zawód rolnik.
Tak.
I chłopaki tutaj u nas tak naprawdę, to sami powiedzcie, co robicie, co ja będę tutaj mówiła, się produkowała, co robicie.
Zajmujemy się cielakami. Porządek taki. Osypkę dajemy cielakom.
No.
Krowami się zajmujemy, podgoniamy paszę.
Trzeba zaznaczyć, że chłopaki jak do mnie przyszli, to przyszli z bardzo małych gospodarstw, dlatego praca na tak dużym gospodarstwie była dla nich bardzo dużym wyzwaniem. I logistycznym, ale też i takim, wiecie, no zupełnie inaczej wygląda praca na malutkim gospodarstwie, gdzie tam ma się, nie wiem, 20-30 krów dojnych, a inaczej wygląda na takim gospodarstwie jak u nas.
Tak.
I fajnie, że szkoły pozwalają na to, by móc odbywać praktyki na innych zupełnie gospodarstwach niż swoje, bo można poznać i różne praktyki chowu, i poznać, no, jak wygląda inne gospodarstwo. To jest, myślę, że bardzo fajna sprawa, bo lepiej się uczyć na czyichś błędach niż na swoich.
No tak.
A Sebastian to w ogóle jest przykładem tego, że można skończyć szkołę.
No i zacząć pracę.
Tak, i u nas Sebastian został w pracy w ogóle w gospodarstwie. W związku z tym, że No 3 lata minęły, tutaj zaproponowaliśmy, myślę, że współpraca przez te 3 lata była naprawdę fajna.
No, <laughs> fajna, fajna ba.
No Sebastian co półrocze zawsze miał piątki, szóstki z praktycznej nauki, bo naprawdę pojętny chłopak. No i co, zna gospodarstwo, gdzie ja znajdę lepszego pracownika niż tego, który przez 3 lata ostatnie tak naprawdę sam szkolił się na moim gospodarstwie, więc wszystko to, co się dzieje w gospodarstwie, nic nie jest dla niego tajemnicą. Co nie, Sebastian?
No tak, no.
Co cię skłoniło, żeby jednak u nas zostać?
No, poznanie nowych tych kolegów.
No, zostali.
Przypilnowanie brata. <laughs>
<laughs> Trzeba pilnować, tak, tak.
No.
Nie, no właśnie brat ma trochę łatwiej, bo uczył się już jakby od Sebastiana wielu rzeczy, już tu bardziej ja miałam łatwiej, bo Sebastian wdrażał go w wiele procesów, które są u nas na gospodarstwie i myślę, że to tak fajnie się odbywa. No i mam nadzieję, że to, co jakby przyswajają u nas na gospodarstwie, zostanie przeniesione do nich na te gospodarstwa, które mają. No. Jeszcze fajnie by było, żeby te egzaminy na koniec szkoły zawodowej zdać, co nie, chłopcy?
No. Zdamy.
Ale to tam posiedzimy jeszcze u nas i przyłożymy się do tego, żeby je zdać. Teraz najbliższy cel chłopcy mają oczywiście zdanie prawo jazdy, bo już mają po 16 lat. To jeszcze bardzo młode chłopaki w ogóle. Więc mają po 16 lat i mogą już prawo jazdy na ciągnik robić i mam nadzieję, że no niedługo zrobią i będą tutaj.
Ja zaczynam.
Tak?
Tak.
Już zaczynacie?
Tak, tak.
Damian,
Bo wy macie to w ramach szkoły, prawda? Nie musicie sami osobno, czy to musisz sam?
Nie. Sam.
Bo kiedyś w szkołach zawodowych była możliwość robienia.
tak, no to jeszcze w tamtym roku, nie, 2 lata temu, no to robili. A już?
A, ale jak ty byłeś, to była jeszcze.
Tak, tak.
Tak, ty robiłeś jeszcze w szkole.
Tak.
A, no to już się coś pozmieniało, bo była taka...
Zmieniało.
Bo właśnie pamiętałam, że ty robiłeś...
No.
To ty robisz już sam.
Tak, tak.
I co, będziesz jeździł, robił te paszowozy w końcu.
Będę, będę.
O kurde, Seba, to twoje stanowisko pracy jest zagrożone.
No.
<laughs> Bo już jak Damian skoczy, Damian to co jak co, ale na ten sprzęt to chętny jest. Chociaż i Krzysiu już dobrze sobie radzi. Tą małą ładowareczkę to obsługuje, jakby na rowerze jeździł. Kurczę, lepiej niż taczkę. No. Więc chłopaki sobie świetnie radzą i myślę, że wiecie co, to jest taka fajna sprawa, jeśli możemy na tych gospodarstwach gdzieś tam kogoś jeszcze czegoś nauczyć. I co tu dużo mówić, tak jak ja sama zaczynałam od takich podstawowych czynności jak wywalanie obornika, mycie hali, jakieś takie naprawdę podstawowe rzeczy, ścielenie, podsuwanie pasz. Od tego ja zaczynałam swoją pracę na gospodarstwie i od tego też nasi praktykanci od takich podstawowych rzeczy zaczynają. No i potem jakby, no właśnie, z czasem, biegiem czasu, już jesteście drugi rok na praktykach, no i ruszą sprzęty. Mam nadzieję, że już W letnich praktykach, bo nie wiem, czy wiecie, ale tacy praktykanci to tak naprawdę w wakacje mają tylko 3 tygodnie wolnego. A tak to no, całe wakacje są u nas, chociaż my to też tak różnie patrzymy na to, bo też mają pracę u siebie na gospodarstwach, więc często jest tak, że troszkę pracują u nas, trochę na gospodarstwie u siebie, żeby to jakoś, wiecie, bez zaniedbywania swoich gospodarstw odbyły się te praktyki, co nie? Ale myślę, że chłopcy co, lubicie tu przychodzić? Czy tak?
Lubimy. <laughs> Lubimy.
Te? No, ty, no to my tutaj gadu gadu. Damian, pomału ładowareczkę i pokaż, jak ty paszę dobrze podsuwasz.
Dobrze, przyjdę.
A Krzysiu, cielaczków, dawaj, dawaj, dawaj. No. A Seba, to ty, tobie to nawet nie muszę mówić, co ty masz robić.
No nie.
O, zobacz, jak sobie radzi. O, pomalej, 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 pomalej. Krowy poprzetrącasz. Ty, Seba, przydałby nam się tu taki robot, co by sam podsuwał, co? Przydałby się. I on by tutaj był na takim pasku.
Łopato.
No. Daj, daj osypkę, posypiemy, co? Umiesz ten czorci ten otworzyć? Dasz radę? Dasz radę. Weź, zobacz. Łosia, łosia, łoś! Łosia, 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 łoś! Łosia, łosia! Trzeba będzie zaraz deltę puścić, co? Po południu. O,
Swoja jak moja robota idzie?
Ty dobrze, Damianku, wiesz, ale muszę ci powiedzieć, że niedługo stracisz te roboty.
Dobrze? Czemu?
Ty, bo chcemy tutaj takiego robota zainstalować, który będzie jeździł i co 2 godzinki będzie tą twoją pracę wykonywał.
A.
I już se nie pojeździsz po oborze. I dotychczas nie chcieliśmy kupywać tych robotów, dlatego że nie miały możliwości, widzisz, my tu otręby pszenne posypujemy, co nie?
Tak. Mhm.
Dotychczas nie miały te roboty możliwości posypywania paszy. A żadnej. A w tym momencie to są już takie, które posypują. A widzisz, same podsuwanie, no to ona podejdzie.
A.
Ale jak jeszcze zobaczysz, że jakieś cukierki są na stole, jakaś pasza dodatkowego, no to ona wtedy dopiero zaczyna, zobacz jak szukają.
<laughs> No tak, tak, widać.
Widać, co nie, że od razu pełno przy stole, aż ciemno się zrobiło przy stole.
Tak, tak.
No i dlatego muszę cię zmartwić. Dobrze, żeś się tego nauczył, ale mam nadzieję, że niedługo już ci się to nie będzie przydawało i rzeczywiście ten robot będzie. Tylko jeszcze muszę męża do tego przekonać, bo na razie on taki jakiś nie do końca.
Ciężko przekonać. <laughs>
Ty nie chce, jakiś tak mówi, że może nie, może nie, wiesz, że tutaj podsuwacie, ale ja wiem, jak z tym waszym podsuwaniem jest.
No.
Raz się chce, raz się nie chce, raz się posiedzi.
Ja się nie chcę.
A tu jednak co 2 godziny by przyszedł taki robot i podsunął, posypał trochę tym krówkom.
Tak, tak. No.
No, może byłoby lepiej. Co, jak myślisz?
Może i lepiej by było.
Ty, on podobno w nocy nie śpi.
A?
W nocy też jeździ, co 2 godziny, regularnie jeździ. Znaczy można go ustawić, że co 4 pojedzie, no ale ogólnie to co 2 godziny ma jeździć i podsuwać, więc myślę, że to będziesz wtedy, wiesz, szedł przez oborę i mówił, dobrze, dobrze, tam go nazwiemy jakoś.
<laughs>
<laughs> I będziesz mówił, dobrze, dobrze, Karolku, podsuwaj, podsuwaj. <laughs>
Tak, tak.
No, to będziemy musieli zrobić konkurs na imię dla tego naszego pracownika roku, który nawet w dzień i w nocy pracuje, co?
No.
Przyda się ten nam pracownik.
Przyda, przyda.
Przyda się, przyda, ty byś poleżał w to miejsce.
Tak. Tak, tak.
<laughs> Jeśli chcecie zobaczyć, na czym polega praca praktykantów u nas na gospodarstwie i czy są szanse na to, że zmieni się coś i te podsuwanie paszy będzie łatwiejsze, to zapraszam Was na nowy odcinek. Oczywiście czekamy na Wasze komentarze i subskrypcje, ponieważ dzięki tym subskrypcjom, dzięki temu, że zostawiacie nam te subskrypcje, ten kanał nasz nabiera tempa, a my wiemy, że to, co tworzymy, Wam się podoba. Do zobaczenia.